Czcigodni księża, wielce dostojni parlamentarzyści, władze samorządowe, poczty sztandarowe, szanowni goście. Doczekaliśmy się wreszcie tego wydarzenia, o którym marzyło wielu Bolesławian.
Mieszkańcy Bolesławca, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do uroczystego apelu pamięci przed odsłoniętą dziś tablicą pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej w Bolesławcu. Wzywam prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką Marią Kaczyńską, ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie, Ryszarda Kaczorowskiego, dla których najwyższą wartością była Polska.
Cześć i pamięci! Honorowy! Szereg! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Zabezpiecz! Broń!
Dowódca dwudziestego trzeciego Śląskiego Pułku Artylerii w Bolesławcu z delegacją.